Hej, siemanko, ja jestem Laki i witam was z całą swoją rodzinką.
Cześć!
Siemanko!
Siemanko!
Uhu!
I chcielibyśmy wam bardzo podziękować, że pod ostatnim filmem wbiliście aż tyle, tak dużo łapek i subskrypcji z dzwoneczkiem. Myślę, że pod tym filmem wbijecie jeszcze więcej. Chcielibyśmy wam z rodzinką podziękować za to.
Dziękujemy wam!
Dziękujemy! Wow!
Uhu!
Dziękujemy bardzo. Z tego właśnie powodu, że uzbieraliśmy aż tyle łapeczek w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem, yy, no to wprowadziliśmy się do nowego domu w nowym mieście, bo kupiliśmy nowy dom, bo to się równa więcej pieniążków w naszym serwerze, jak klikacie dużo łapeczek w górę.
Tak, uhu, dokładnie.
Tak, patrzcie, patrzcie jaki, patrzcie jaki super dom! Będę miał nowy pokój, będę miał gry, pokój gier i zabaw, wszystko. Dzięki, tato!
Naprawdę, ja już idę zobaczyć, jaka tam jest kuchnia. Uhu, tutaj poży...
To podziękujcie ogólnie naszym widzom. Dziękujemy wam, widzowie, dziękujemy. Ty, a co to jest? Czekajcie, bo ja mam z tym złe skojarzenia. Te alarmy?
Co tam jest, co tam jest? O nie, to może, to może nie usuńmy stąd.
To mi się kojarzy z Siren, Siren Headem, Siren Headem, anulujmy to, pomóżcie mi to zniszczyć, pomóżcie mi to zniszczyć, tego, tego tutaj nie może być. Dobra, te alarmy mogą być, ale tamte, to, to oczywiście, że nie.
Dobra.
Tak wygląda nasz dom, zobaczcie, e, dopiero się wprowadzamy.
No.
O, wniosę te ciężkie bagaże, tutaj na razie położę. E, Frania, rozpakujesz nas?
Uhu. No ja już tutaj obiadek robię.
No, zrób tu, mama, obiadek. Y, a wziąłeś wszystkie moje rzeczy, tata?
Pomidorówkę.
Tak, no tutaj są w skrzynce, zobacz, zajrzyj do skrzynki. Dlatego zobaczcie, jak nasz dom jest bardzo piękny, bardzo duży, umeblowanie już jest mniej więcej.
Dobra.
Pomóżcie nam tylko, co tutaj będzie. E, pomóżcie nam tutaj umeblować, e, wbijcie jeszcze więcej pieniążków, to tutaj e, razem z wami ulepszymy ten pokój. No i co? No i, no i ogólnie super, bo, bo jeszcze chciałbym wam pokazać salon gier dla Kusia. Tutaj właśnie tak, tak wygląda, ogród jest piękny. O, czekajcie, ktoś dzwoni, ktoś dzwoni, ktoś dzwoni. O, kto to? Dzień dobry.
Dzień, dzień dobry, dzień dobry, myśmy tutaj z moją żonką chcieliśmy pana e, przestrzec tak troszeczkę.
Dzień dobry.
I, i czemu pan w ogóle z, z tutaj mieszka w tym domu? Przecież tu jest bardzo
No i ja
No
strasznie.
kupiłem sobie, kupiłem sobie dom i jak przestrzec?
właśnie.
Ja się cieszę, bo z widzami się bardzo cieszymy, bo kupiliśmy nowy dom. Ale czemu przestrzec? O co chodzi?
Jest, jest pan,
O co wam chodzi?
Jest pan naprawdę bardzo odważny, że pan tutaj przyszedł i się wprowadził na te osiedle.
Mhm.
Ale czemu przestrzec?
Naprawdę.
Przed tym, przed tym, ale przed czym przestrzec?
Dobrze, Beatko, mówisz, dobrze, dobrze bardzo.
Przepraszam bardzo, przed czym, przed czym mam się, czego mam się bać?
A
Halo?
Niech pan na siebie uważa.
młodzi, młodzi to w ogóle się nie boją, nie?
No, kompletnie niczego.
Ej, ale czego mam się bać? Ej, czekajcie, czego mam się bać, ty?
Dobra, my, my już idziemy, do widzenia.
Papa, potem przyniesiemy ciasto.
Ale czego mam się bać? Halo! Halo? O co im chodzi?
Ty, owieczko, ty wiesz, o co im chodzi? Przed czym oni mnie chcieli przestrzec? Ty, Lakusiu, sąsiedzi w ogóle byli, widziałeś?
No widziałem, ale nie wiem, o co chodzi, bo się rozpakowywałem tutaj. No, no.
A, rozpakowywałeś się. Ja idę zobaczyć, gdzie oni w ogóle mieszkają. W którym, w którym to, w którym to domu oni mieszkają, wiesz, Lakusiu? Może który to sąsiad? Hmm. O!
Eee, ale wygodnie, ładna dzisiaj pogoda.
To jest jakaś nowa... O! Może, może podejdę do tego sąsiada i dowiem się czegoś więcej.
O!
Dzień dobry, panie Janie.
Dzień dobry, nowi sąsiedzi.
Podejść do tego... Podejść... Ej, słuchajcie, napiszcie w komentarzach, czy podejść do tego sąsiada i zapoznać się. E, może się czegoś dowiemy, czemu to jest taka niebezpieczna dzielnica. No, to napiszcie w komentarzach, czy mam to zrobić, czy nie. Czy pogadać z nim. Przepraszam, panie sąsiedzie!
O, dzień dobry, panie sąsiedzie, fajna pogoda dzisiaj, nie?
Oj, piękna pogoda, tak. E, ja mam takie pytanie. Przy, przy, byli u mnie jacyś, jakaś dwójka z sąsiadów i powiedziała, że mam, mam się czegoś bać, że, że jestem odważny, że tu się wprowadziłem. O co chodzi?
O, panie, niech pan posłucha. Ja na tym osiedlu mieszkam od samego dzieciństwa, całe życie. I co roku jest tu święto Siren Heada.
Święto Siren Heada?
Wie pan, co to za postać?
Co pan powiedział? Co pan powiedział? O nie, ja chyba, ja chyba się zakopię pod, pod, pod ziemią. Święto Siren Heada.
Nie no, pana, nie popadajmy w taką skrajność.
O nie.
Ja tutaj całe od dzieciństwa mieszkam i jeszcze żyję. Spokojnie, niech pan po prostu idzie chronić swój dom, chronić swoją rodzinę i, i, i no.
Czyli nic mi nie będzie. Ja tego Siren Heada ostatnio widziałem i to, to naprawdę jest dziwne stworzenie. Te dźwięki jego to, to, to naprawdę ja się tego boję i przed chwilą tutaj... Nie, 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 nie. Ja tego nie chcę. Nie, nie słyszałem, co pan do mnie mówił. O ja, o ja cię, o ja cię, chować się.
No, no spokojnie.
Zamykać drzwi! Lakusiu, zamykaj drzwi szybko! Szybko zamykaj drzwi! Szybko!
Ale, no dobra, ale zauważyłem, że coś z tymi naszymi alarmami się dzieje. One chyba nie działają w ogóle.
O nie! One nie działają? Szybko, wskakuj do środka! Zamykamy wszystkie okna! Zamykamy wszystkie okna! To jest jakieś święto Saj, Saj, Siren Heada! Szybko, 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 co my możemy zrobić? E, jakieś, jakieś, jakieś e, mury! Mury musimy po powiększyć! Mur powiększyć e, i... O, garaż! Zobaczcie, jaki garaż mam tutaj. Dobra, garaż też musimy zamknąć. E, dobra, zamykamy garaż tutaj w tym kierunku. Okej, zamknąłem garaż. Siłownię mamy tutaj, zobaczcie, safe nawet. Lakusiu, zobacz, tak wygląda nasz garaż, widziałeś?
Ale tu jest super, każdy ma swoją szafeczkę, popatrz.
Aha, ty, a to...
Ty, ale jednej brakuje tutaj.
No właśnie, jednej brakuje, a co jest pod tą, pod tej szafki, co tutaj miała być jedna?
Może zobaczymy, co?
No chodź, chodź. Ja cię... <gasps> Co to jest? O nie.
O, ja cię.
Co to za totem? No nie, to jest jakiś totem z alarmami.
Co tym z alarmami? O nie, dobra, ja muszę uciekać stąd.
To jest jakaś wystawa, czy... Ej, to miasto się robi dla, dla mnie coraz bardziej podejrzane. Ten totem jest jakiś... Czy to jest...
Czy to jest jakaś, jakaś miniaturka, odwzorowanie Siren Heada? A, nie wiem. No nie wiem, na razie to zostawię, ale jest to dziwna zagadka. Trochę się, trochę się, trochę się cykam, trochę się cykam ogólnie, co tu się w ogóle wyrabia. Hmm, alarmy mi się zniszczyły, ja po- powinienem pójść do kogoś, kto mi naprawi te alarmy. Ciekawe, kto jest taki, e, kto jest, czy jest jakaś osoba, która naprawia te alarmy? Halo? Hej, o nie! To Siren Head!
Dzień dobry. Dzień dobry, proszę, proszę podotworzyć mi drzwi, bo pani, pani Frania wezwała mnie tutaj do, yy, do zrobienia alarmów nowych w tym domu.
O nie, o nie, o nie, słyszeliście to? O nie, o nie.
Puk, puk, puk.
O, on jest z tej strony. Nie zbliżaj się!
O, dzień dobry, dzień dobry, czy, czy, czy mogę...
Ty jesteś Siren Head! Nie zbliżaj się do mnie!
Ale nie bój się, ja nie jestem ten prawdziwy Siren Head, jak co. Ja...
Przebrałeś się za kogoś Siren Heada i mnie straszysz? Odsuń się!
<laughs> Nie, no bez przesady. Ja tutaj przyszedłem tylko kamery zainstalować, alarmy, żebyś... Tylko żebyś się nie bał, nie? Ej, gdzie jest pani Frania? Bo się umawiałem z nią tutaj.
No ja tutaj jestem, szukam was, słyszę jakieś głosy. O, tutaj jesteście, dobra.
O!
O! O! Kto to jest?
Frania, kogo ty wezwałaś? Przecież to jest Siren Head w czystej postaci i on ma tutaj alarmy i kamery nam zakładać?
Nie wiem.
Czy to jest bezpieczne w ogóle?
No nie wiem, wydaje mi się, że jest bezpieczne. E, przepraszam, proszę pana, jakie to będą alarmy?
To, to będą specjalne alarmy, takie bardzo, bardzo głośne, że na pewno do was, jak ktoś się wkradnie, to policja na pewno przyjedzie, usłyszy to, wiecie?
Jak głośne?
O, no dobrze.
Mogę spróbować?
Tak.
Zrobimy jakiś test?
Lakiemu daję taki specjalny hełm, który właśnie y, tutaj chroni przed, przed tym dźwiękiem, proszę zabrać.
Dobra, to... To dobra, no to ja tutaj już odpalam. Uwaga!
Trzy, dwa, jeden.
Uwaga! O nie! Jakie to jest głośne!
Chroni...
Jaki ty...
E, proszę pana, a, a czy, czemu Siren Head nie dał tego hełmu Frani?
Halo!
Przecież ona też mogła się zrobić.
Halo!
Frania, halo, słyszysz mnie?
Zapomniałem.
Halo!
O nie.
Laki!
Frania, słyszysz mnie, halo?
Ale gapa ze mnie, ale gapa. Pani Frania.
Laki, mówisz coś?
No mówię, <gasps> moja Frania została ogłuszona, straciła słuch
Laki!
O nie.
przez ciebie. Wszystko miałeś pewnie zaplanowane, wychodź z mojego domu, szybko, natychmiast.
Nie. Przepraszam bardzo, ale to, to już nie powtórzy się. Do widzenia.
Na przeprosiny już za późno. Frania, Frania, wszystko z tobą okej, słyszysz mnie?
<laughs> M- mówiłeś coś? Co? Co? Czemu ty mi pokazujesz jakieś palce? O co chodzi?
Ej, Frania, no pokazuję ci dwa palce, ile widzisz? Ty, no ona kompletnie ogłuchła.
Co?
Jejku, moja żona nie słyszy.
Gramy w kamień, papier, nożyce?
Ja tutaj wróciłem tylko i chciałem powiedzieć, wiecie co, ja może taką gwarancję udzielę i, i powiem, gdzie, jak można odzyskać ten słuch, okej?
No to szybko mi mów. Moja żona potrzebuje odzyskać słuch, przecież ona ogłuchła przez twoje dźwięki, ty Siren Headzie.
No, przepraszam bardzo, ale musisz, musisz tak, w twojej piwnicy powinien zna- znajdywać się totem, no i w ty, ten totem musicie przenieść na stadion i tam uzupełnić go o te brakujące głowy i wtedy y, pojawi się prawdziwy Siren Head i tam można go jakby spytać o, o to, żeby odgłuszył twoją żonkę.
No dobra, to biorę tutaj te rzeczy. A skąd ja wezmę te głowy? Skąd ja wezmę głowy?
Oj, to musisz poszukać, może jakiś twój przyjaciel to ma, albo jakiś sąsiad.
No dobra, poszukam. Wej, pójdę, pójdę do jakiegoś specjalisty i, i ten... Ja ci w ogóle, ja nie wiedziałem, że Siren Head mówi, ale dobra. Y, dobra, całe szczęście, że już tak naprawdę wiem, jak odzyskać y, głos Frani. Może do jakiegoś profesjonalisty pójdę. Y, tu jest ktoś... Hmm. Wezmę ten kład i pojadę do profesji, profesji, jakiegoś, jakiegoś profesorka. Muszę pojechać w ogóle na stadion. Na stadion to pewnie w tym kierunku. Ja ogólnie nowe miasto, nowi ludzie. Ja ogólnie dokładnie nie wiem o co... O, przepraszam, halo, przepraszam.
Y, Dzień dobry, dzień dobry. Y, Co pan porabia?
Jak...
Witam nowego sąsiada.
Witam sąsiada. Jakieś nowe głowy potrzebuję e, od Siren Heada e, i...
Siren Heada. Ja jestem profesorem, który zajmuje się Siren Headem. Czy ty masz w tej, czy ty masz ogromny totem Siren Heada?
Mam, mam. Soul Sand, potrzebuję Soul Sand, e, alarmy i ten. I muszę rozbić ten totem Siren Heada e, na, na boisku, bo moja żona straciła słuch. Proszę mi pomóc.
Na boisku? Dobra, idziemy to robić. Nie wiem, skąd możemy tylko znaleźć głowę. Tutaj taki pewien sąsiad miał, który też się znowu wprowadził. Idziemy załatwić to do niego.
Ale gdzie sąsiad? Jaki sąsiad?
Tutaj, tutaj. Witam, sąsiedzie.
Co?
Pam, pam, param, pam.
No nie wierzę.
Dzień dobry. O, no nie, ty też się tu wprowadziłeś.
Duży. No i...
Ja cię.
O, państwo się znają.
Ty też się tu wprowadziłeś, ty. Słuchaj, ty wiesz, że w ogóle y, nie jesteś tutaj bezpieczny w tym domu? Bo tutaj Siren Head urzęduje.
Co ty, ja takich Siren Headów się nie boję, ale masz jakąś czapeczkę dziwną na głowie, wiesz?
No bo...
A, a, a czego szukasz?
Szukam głów. Tutaj mi powiedział sąsiad, że, że niby ty, ty znasz jakieś głowy Siren Heada, że mogę stworzyć totem.
No u mnie na trawniku były właśnie takie trzy dziwne głowy i, i może, może przydadzą ci się, co?
O! Jedźmy na y, ten i właśnie na ten, na boisko.
Tak, jedziemy na boisko. Ja tutaj jestem ogólnie od samego dzieciństwa poszukiwaczem, e, poszukiwaczem Siren Headów i zajmuję się wszystko, zwią- co jest związane z Siren Headami. Jestem takim profesorem Siren Headów.
Ja ci naprawdę? Ale to jest ciekawe.
Tak.
Ja ostatnio ogólnie na takim innej wiosce innej, jak mieszkałem w starszym domu, to też spotkałem Siren Heada i on w ogóle takie dźwięki robił, że, że potrafił mnie hipnotyzować.
Naprawdę?
Wow! No on...
A to może ta twoja czapeczka po- powinieneś ją założyć, co?
Tak, ta czapeczka to jest obowiązek ogólnie, to zakładam ją, dobrze, że mi przypomniałeś. Dobra, i tutaj zróbmy ten totem i może na samym środku powstanie ogólnie Siren Head, ten y, y, taki, który uratuje moją żonę, bo wiesz, że Frania ogólnie, Frania nie słyszy.
Frania to jest pana, pana żona, tak?
Tak, tak, dlatego spieszmy się, spieszmy się. Pamiętacie, jak, jaki to dokładnie był ten y, układ? Chyba coś takiego, nie?
E, tak, pamiętamy.
Czy nie?
E, to było troszeczkę, tak, dokładnie coś takiego. E, tutaj jeszcze trzeba było płotki ustawić.
To już tutaj się robi wszystko.
Bo to wtedy trzeba zrobić tak, o, bo tutaj trzy głowy to tylko wtedy się tak zmieści. Okej, dobra, kładę te trzy głowy i zobaczymy, nie wiem, co to w ogóle zrobi, czy my wezwiemy teraz Siren Heada na ten, tutaj jeszcze te alarmy były dwa i wtedy on powstanie.
Czy, tak.
Tak, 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 musisz się tam dać, no. Uwaga, co? I trzy.
Dobra, już kładę. Proszę bardzo, jeden i drugi.
Ach.
Wow!
Ej, mamy go!
Jaki duży,
O nie!
Jest!
jaki ogromny Siren Head.
Ale jak teraz z nim się porozum- można porozumieć? O co chodzi?
Nie wiem, co teraz my robimy. O nie!
Siren Headzie! Ej, słyszysz mnie tam u góry? O nie, słyszycie te dźwięki? O nie! Jakie on, jakie dźwięki? Daj, o nie. O nie, słyszymy cię, słyszymy cię. Zrobimy wszystko, tylko po, pomóż mojej żonie u, e, odzyskać głos. E, ogłuszyła się przez te twoje dźwięki.
Pomóż nam! Dobra, ej! On...
Jestem głodny.
On mnie chyba zaczyna gonić, ej!
Głodny jestem.
Jak zaczyna gonić?
O nie!
O nie!
Z- no patrz!
Ej, duży, on cię goni! On jest większy od ciebie, ale ty też jesteś duży.
Bo on jest taki, on jest taki sam duży jak ja po prostu.
Głodny jestem, głodny jestem.
Ach.
Lecimy coś zjeść na donaty.
O nie! O nie!
Duży, pomogę ci! Duży, pomogę ci! Spokojnie, on, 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 on coś mówi tam, ale ja, mi pisali ludzie w komentarzach, że Siren Head nic nie mówi. Ej, Siren Headzie, zostaw mojego kumpla dużego! Zaraz cię...
Zostaw mnie w spokoju!
Laki, nie uwierzysz! Tak przez całe lata do- wnioskowałem, co on może chcieć. I najprawdopodobniej leci w stronę wielkiego Donata, bo jest głodny i chce coś zjeść. I wtedy się uspokoi.
Widzę tego Siren Heada, on tutaj się zbliża do tego Donata. On mi się...
Ja już podjeżdżam, podjeżdżam pod tego Donata, może,
Tak! Ja też widzę.
Ko...
może on chce zjeść go.
Skończyła mi się benzyna!
O nie, widzicie?
O nie.
Już podchodzi. Patrzcie! Zjadł go, widzieliście?
Zjadł go, skubaniec.
Zjadł go.
Ej, no, ale teraz już chyba jest wszystko z nim okej, teraz już jest spokojny, uspokoił się.
Zjadł wielki...
Może będzie nam chciał coś powiedzieć.
Ja...
Tak, może pogadajmy z nim.
Słuchaj, Siren Headzie, chciałbym... Ja ci ile on donatów tutaj je, cały czas widzę ścina. Siren Headzie, słuchaj.
Cały czas coś...
Potrzebuję twojej pomocy, moja żona ogłucha przez twoje dźwięki alarmy. Pomóż nam.
Ej, pomogę wam, jak chcecie. Teraz już nie jestem głodny. Ej, ogłuchła, to tutaj wam oczywiście wyrzucę zaraz e, wszystkie swoje specjalne alarmy, e, które mają, e, które mają pomóc Frani i odzyskać jej dźwięk. Łapcie.
Ej, ty!
Ty.
To jest ten alarm?
Tak, to jest ten alarm.
Specjalny?
Możecie jej go włączyć i ona na pewno powinna odzyskać słuch.
Ty. Ty, to idziemy. Biegnę, jedziemy szybko do, do żony. Dobra, z, z, z pan e, Siren Headzie, stój, nie, nie biegnij już za nami, bo my idziemy do, do, do mojej żonki odzyskać słuch. Ty duży, on cały czas nas
Dobra, dobra,
Ty, a może on chce z
śledzi.
dobra.
nami się zaprzyjaźnić, co?
No nie wiem, przecież wszyscy mi pisali w komentarzach. Ej, napiszcie w komentarzach, czy Siren Head jest groźny, czy mamy się z nim zaprzyjaźnić, czy, czy może on właśnie jest agresywny i, i nie da rady się z nim zaprzyjaźnić. Kurczę, mi pisali ludzie w komentarzach, że, że on, on w ogóle czasami jest taki, taki, wiesz co, groźny, w sumie zła postać to jest.
Mhm. Dobra, to jedziemy do tego domu.
Nie zapomnijcie kliknąć łapeczki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem. A on cały czas nas śledzi, to wtedy w ogóle jeszcze większy może dom, rozbudujemy nasz dom i może wtedy e, właśnie, no nie wiem, no e, więcej pieniążków będziemy mieć na naszym serwerze, nie? Dobra, jedźmy. Z drogi, z drogi! O, ja cię widziałeś? Duży, weź spokojnie jedź, co jak ty jeździsz?
O. Oj, so, so, sorki, sorki, ale nie zauważyłem ich, bo oni są tacy malutcy.
Dobra.
A.
Frania, słyszysz mnie dalej?
O!
O, przyszli, przyszliśmy z wielkim Siren Headem.
Tak, słyszę cię. Co to jest za wielka postać?
Słuchaj, słuchaj, poczekaj chwilę, musisz to odsłuchać, musisz to odsłuchać.
Co?
Okej?
Nic nie słyszę. O, odzyskuję słuch powoli. O, powiedz coś, mówcie.
Frania, słyszysz nas?
Frania, Frania.
To jak, jakaś pralka?
Jeszcze raz, jeszcze chwilę.
Ej, chy, chyba słyszę już coś.
Podejdź tutaj, podejdź tutaj, bliżej, bliżej, bliżej.
Podchodzę, no. O, o, mówcie, już was chyba słyszę.
Frania, pralka?
Laki, pralka, jaka pralka, o co chodzi?
A, no nie wiem, ty powiedziałaś pralka.
Ha, mamy ją!
No, jeju, dobra, już was słyszę wszystko, ale mega, o co w ogóle chodzi, co się stało?
Straciłaś słuch poprzez te dźwięki Siren Heada. Ty, a my z dużym ogólnie pomogliśmy ci. Po, podziękuj też dużemu i widzom, że pomogliśmy ci właśnie uratować ci słuch.
Dziękuję duży, dziękuję wam widzowie i dziękuję wujku duży, że pomogliście nam wszyscy, wszyscy odzyskać mi słuch, naprawdę, świetna sprawa.
Proszę, proszę bardzo.
W ogóle powinniśmy na tą uroczystość, Frania, powinnaś e, upiec chyba e, ciasto e, właśnie e, widzom i ciasto dużemu i sobie zjemy razem może go w gościnie w nowym domu, co?
Dobra, to ja tutaj już się biorę do roboty i przygotuję naprawdę coś pysznego. Już tu myślałam nad takim ciastem malinowym, co powiesz? Tutaj kładę.
Duży, weź, weź nie siedź, bo zaraz połamiesz krzesło.
Bardzo, bardzo dobra opcja. Ej, sorry, sorry, bo to jest twój nowy dom. Nie, nie chcę tu nic rozwalić, ale zjem sobie ciastko.
O, zjedzmy ciasto z widzami. Mm, słyszeliście ogólnie, że nasza drużyna Lucky Team się poszerza i coraz więcej ludzi subskrybuje z dzwoneczkiem i lajkuje i wtedy dołącza do naszego super teamu Lucky Team?
Tutaj ma.
No nasz, to twój team się bardzo szybko rozwija. Jest już coraz więcej nas.
To, to może w tym mieście, w tym nowym mieście, na nowym osiedlu spotkamy o wiele więcej nowych osób i o wiele więcej nowych, świetnych osób będzie w Lucky Team.
No. No i może więcej widzów tutaj spotkamy. Kto wie, może ktoś tutaj, na przykład jakoś drugi sąsiad może tutaj mieszka. Jako widz mój.
Właśnie, może tak być.
Całkiem możliwe, no.
Woohoo!
Dobra, to żegnamy się z wami, oglądajcie kolejne odcinki, bo będą kolejne tutaj ciekawe rzeczy się działy w nowym domu i siemanko!
Siemanko, pa pa!
Siemanko!